Marta Szymik, witam Państwa w Miejskim Programie Informacyjnym. Zobaczmy, co dziś między innymi przygotowaliśmy dla Państwa. Coraz bliżej do koncertu Guns N' Roses, dziesięciolecie Uniwersytetu Trzeciego Wieku oraz Industriada 2012.
Już jutro, 11 lipca, odbędzie się kolejne po koncercie Bryana Adamsa wielkie wydarzenie muzyczne w Rybniku. Na Stadionie Miejskim wystąpi bowiem legendarna grupa Guns N' Roses. Będzie to jedyny w Polsce koncert tego zespołu, który wystąpi na ogromnej 14-metrowej scenie ustawionej na stadionie. W jej tle pojawią się gigantyczne telebimy. Szczegółów dotyczących koncertu można się było dowiedzieć podczas konferencji prasowej w urzędzie 2 lipca. Wiemy więc już, że legendarna grupa wyjdzie na scenę około godziny 21 i koncertować ma 3 godziny. Dlatego prezydent Adam Fudali apeluje do mieszkańców.
Za pośrednictwem mediów chciałem się zwrócić do mieszkańców naszego miasta, żeby wybaczyli nam tą jedną noc, gdzie będzie głośniej w naszym mieście, ale to będzie zabawa dla wszystkich mieszkańców. To będzie również bardzo duży ładunek promocyjny dla naszego miasta.
Janusz Stefański z firmy Prestige uprzedzał, że z aparatem fotograficznym i kamerą na stadion nie będzie można wejść.
I od razu też ostrzegam, że nie będzie czegoś takiego jak depozyty.
Management artystów zaznaczył także, iż w trakcie trwania koncertu nie wolno podnosić nikogo do góry ani sadzać na ramionach. Zakaz dotyczy także podnoszenia osób nad tłumem i tzw. tańca pogo. Zakazane są łańcuszki, np. u kluczy, butelki, puszki, parasole ostro zakończone, z którymi nie można będzie wejść na stadion.
To wynika z ridera, z wszystkich rzeczy, które dostaliśmy od zespołu. I to zespół, jego management zobligowuje nas do tego, żebyśmy te rzeczy przestrzegali, tych rzeczy dotrzymali.
Bramy stadionu będą otwarte o godzinie 17. Pół godziny później na scenie wystąpią zespoły rockowe Symetria, Blue i Złe Psy z Tomkiem Karolakiem, a także Chemia. Jak zapewniał szef Rybnika, miasto jest już przygotowane organizacyjnie do 11 lipca.
Będziemy odwozić po koncercie mieszkańców. Komunikacja miejska w tym czasie będzie bezpłatna dla wszystkich tych, którzy mają bilety na koncert. Na czas wtedy, kiedy widzowie będą wychodzić za stadionu, ulica Gliwicka będzie zamknięta.
Tak jak w zeszłym roku przygotowane będą parkingi przy Obwiedni Północnej, przy ulicy Rudzkiej i obok kąpieliska Ruda.
Powiedzieć, jeżeli już chodzi o
Dodajmy, że na koncert sprzedano już 15 tysięcy biletów. Te można było także wygrać w konkursach Wyrymuj sobie bilet i Guns N' Rybnik organizowanych przez Rybnicki Magistrat. Wydział Edukacji ogłosił też konkurs dla wolontariuszy, w którym wytypowano dwie uczennice i jednego ucznia szkół ponadgimnazjalnych, którzy przepracowali największą liczbę godzin. Oni również otrzymali wejściówki na koncert.
Oto rybniccy prymusi roku szkolnego 2011-2012 nagrodzeni przez prezydenta Adama Fudalego podczas uroczystości, które odbyły się 27 i 28 czerwca w Państwowej Szkole Muzycznej imienia Braci Szafranków. W każdej rybnickiej szkole, od podstawowej do ponadgimnazjalnej, znalazł się ten najzdolniejszy uczeń, który zapracował na zaszczytny tytuł. Jak przyznali prymusi, na swoje osiągnięcia pracowali długo i pilnie, czasem przez cały rok szkolny.
Trzeba było pracować całe ferie, okres bożonarodzeniowy, no troszkę trzeba było się pouczyć.
Ciężko było zapracować na sukces?
Zależy jak patrzeć, ale raczej nie. To raczej samo wypływa z siebie. Jak są chęci, to się uda.
No cały rok, tak jak i w zeszłym roku, tak samo teraz cały rok jeżdżąc po festiwalach, wygrywając coś.
Tytułem rybnickiego prymusa wyróżnieni zostali najlepsi z najlepszych, osoby legitymujące się na przykład sukcesami na międzynarodowych olimpiadach przedmiotowych. Wyróżnienia te otrzymało w sumie 114 uczniów w trzech kategoriach: za osiągnięcia w kulturze, nauce oraz w sporcie. Prezydent Adam Fudali wręczył także prezydenckie stypendium za wyniki w nauce. Otrzymało je łącznie 58 osób. Wysokość przyznanych przez prezydenta stypendiów to w przypadku uczniów szkół podstawowych 400 zł, gimnazjów 600, szkół ponadgimnazjalnych 800 zł. Ale koniec roku szkolnego to także czas podsumowania dla szefów miasta kolejnego roku edukacji.
Testujemy to, co wprowadziło, czy udało nam się wprowadzić w tym roku szkolnym 2011-2012. Fakultety prezydenta miasta, czyli dodatkowe godziny dla każdej szkoły, które miały być przeznaczone głównie na przygotowanie do egzaminów.
W czasie uroczystości podziękowania otrzymali także nauczyciele, dzięki którym uczniowie osiągnęli wysokie wyniki w nauce i sukcesy w różnego rodzaju konkursach. Na naukę nigdy nie jest za późno. Od dekady udowadniają to rybniccy seniorzy, którzy aktywnie działają w Rybnickim Uniwersytecie Trzeciego Wieku, który w tym roku obchodzi jubileusz dziesięciolecia istnienia. Uroczystości z tej okazji odbyły się w Państwowej Szkole Muzycznej imienia Braci Szafranków. Nowym honorowym członkiem uniwersytetu został prezydent Rybnika Adam Fudali. Ten podkreślał, jak ważne jest podejmowanie aktywności społecznej i czynne spędzanie czasu przez ludzi starszych.
Poprawia samopoczucie, poprawia zdrowie, przynosi uśmiech na twarzy i to mi się wydaje legło u celu powołania Uniwersytetu Trzeciego Wieku i te cele są spełnione.
Podczas uroczystości nie zabrakło życzeń i gratulacji osobom zasłużonym dla Uniwersytetu Trzeciego Wieku, który od 10 lat prężnie poszerza swoją ofertę.
Mamy się czym pochwalić i w naszych pomieszczeniach możecie Państwo zobaczyć pracę naszych pań, zdobią ściany, sekcja rękodzieła artystycznego ma swoją wystawkę, także jest bardzo, bardzo miło, kolorowo.
Rybnicki Klub prowadzi liczne wykłady naukowe czy lektoraty z języków obcych. Jak podkreślają członkowie klubu, uczestnictwo w zajęciach jest świetną formą spędzenia wolnego czasu i szansą na nawiązanie nowych znajomości.
Coraz nowsze i coraz bardziej innowacyjne kierunki i specjalizacje otwiera Uniwersytet Śląski. By je promować, do współpracy uczelnię zaprosiła włodarza miasta Adama Fudalego.
Zastanawiamy się, co można poprawić. Wydaje mi się, że można poprawić dużo. Patrzymy i wspólną troską oceniamy, że nie zawsze absolwenci tych kierunków, które są w całym kraju, ale to również i w Rybniku, znajdują zatrudnienie.
W październiku ruszają już nowe specjalności.
Na polonistyce asystenta, asystentkę menadżera, czyli będziemy kształcić osoby chcące pracować w firmach, umiejące przygotowywać programy europejskie.
Kolejną specjalnością jest promocja kultury w regionie. Polonistyka będzie także kształcić rzeczników prasowych. Na historii rusza specjalność samorządowo-administracyjna. Nowe specjalności będzie miała także socjologia. Dzięki współpracy z miastem, który z chęcią promuje rybnicki kampus, studenci będą mogli także odbywać staże i praktyki. Romeo i Julia, Wiele hałasu o nic oraz Sen nocy letniej. Trzy znakomite utwory Williama Szekspira, do tego zdolna młodzież, równa się przepis na sukces. Przekonali się o tym uczniowie i nauczyciele Gimnazjum nr 3 w Chwałowicach podczas spektaklu Shakespeariada w wykonaniu szkolnej grupy teatralnej Nieposkromieni, który odbył się 20 czerwca. Jak przyznają młodzi aktorzy, zmierzenie się z klasyką to wielkie wyzwanie.
Ciężko, na pewno. Ja na przykład miałam mniej tekstu, ale ci, którzy więcej, no to szacunek dla nich.
Długo pracowaliśmy nad Szekspiriadą, z ponad 3 miesiące. Jesteśmy zadowoleni, my i uczniowie, nauczyciele też nas chwalą.
Grupą teatralną opiekowała się anglistka Ewa Tyl.
Przygotowując się do samych prób, oglądaliśmy filmy, oglądaliśmy ekranizację, w jakiś sposób przygotowaliśmy jakby to całe zaplecze, takie typowo aktorskie, jak co można zagrać, jak co można przekazać, jak zinterpretować.
Shakespeariada w wykonaniu uczniów pokazała, iż dzieła angielskiego pisarza mimo upływu czasu są ponadczasowe. 30 czerwca 100 lat skończył pan Alfred Apostoł z dzielnicy Maroko-Nowiny. Dostojnego jubilata dzień przed wyjątkową rocznicą odwiedził prezydent Rybnika Adam Fudali z życzeniami urodzinowymi i bukietem kwiatów. Pan Alfred mimo wieku cieszy się doskonałą formą.
Jak się pan czuje?
No, tak jak należy.
Jubilat urodził się w Żorach, jednak od czasów II wojny światowej związany jest z Rybnikiem. Jest weteranem wojennym. Uczestniczył w obronie naszego miasta we wrześniu 1939 roku. W czasie walk stracił nogę, następnie trafił do obozu jenieckiego. Z wykształcenia jest nauczycielem, ale pracował w banku, w kopalni Chwałowice oraz w urzędzie miasta, gdzie poznał przyszłą żonę Martę. Jak opowiadała rodzina stulatka, ślub brali u Franciszkanów w burzliwych okolicznościach w Boże Narodzenie 1944 roku w czasie nalotów wojennych. Pan Alfred wraz z żoną wychował 5 dzieci. Dziś jest szczęśliwym dziadkiem 6 wnuków i 6 prawnuków. Jak zdradziła nam córka jubilata, sekretem na długowieczność jest optymizm, którego panu Alfredowi nadal nie brakuje.
Młode talenty odkryte, laureaci wyłonieni, a nagrody rozdane. Trzecia edycja międzyszkolnego konkursu fotograficznego Rybnik oczami młodych za nami. Podczas gali podsumowującej konkurs, która odbyła się 21 czerwca w Młodzieżowym Domu Kultury, nie zabrakło oczywiście jego uczestników. Na zwycięzców czekały nagrody pieniężne, a także fotoksiążki i albumy o Rybniku. Były atrakcje dla oczu, bo nie bez powodu konkurs nazwano Rybnik oczami młodych, ale nie zabrakło też atrakcji dla uszu. Galę wręczenia nagród w konkursie uświetniła swoim występem Monika Marcol, finalistka tegorocznej edycji programu X Factor. Święto zabytków techniki, czyli Industriada, za nami. W sobotę 30 czerwca w wielu miastach Śląska obiekty na szlaku zabytków techniki tętniły życiem. Nie inaczej było w Rybniku Niewiadomiu. Zabytkowa kopalnia Ignacy przyciągnęła wiele osób. Organizatorzy przygotowali atrakcje na ten dzień, jednak najważniejsze były właśnie zabytkowe urządzenia i budowle. Impreza rozpoczęła się hejnałem górniczym odegranym na cztery strony świata z punktu widokowego. Na wieży rozwieszono 20-metrowe pomarańczowe flagi symbolizujące szlak zabytków techniki. Dla wielu zwiedzających wizyta w kopalni była bardzo sentymentalną podróżą, bowiem wśród odwiedzających nie zabrakło osób, których z Ignacym łączy bardzo wiele.
Wnukowi pokazuję i dzieciom swoim też, że tu ich dziadek robił, jego pradziadek pracował.
Widać, żeby powinno częściej takie być otwierane takie festyny związane z kopalniami i z innymi zabytkami w naszym okręgu.
Nie zabrakło tego dnia koncertów i występów artystycznych, a Industriadę w Ignacym zakończył pokaz laserów.
To wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym programie. Do zobaczenia za 2 tygodnie.